Staszicowe spotkania z historią, kulturą i sztuką. Najstarsza placówka oświatowa powiatu chrzanowskiego, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica w Chrzanowie, już od blisko 20 lat włącza się w upowszechnianie historii i sztuki. Liceum realizuje wielkie przedsięwzięcia inscenizacyjne, przenosząc realia historyczne danej epoki na współczesny grunt, tworząc projekty pod nazwą Staszicowe spotkania z historią. Inicjatorem i realizatorem przedsięwzięć wykraczających poza ramy edukacji jest dyrektor szkoły Bożena Bierca.
Szkoła to nie tylko nauka, ale to też rozwijanie dodatkowych zainteresowań młodzieży. I zawsze chciałam, żeby szkoła miała swój teatr i mamy ten teatr.
W szkole działa koło teatralne Staszic, które stanowi jedną z głównych przestrzeni aktywności artystycznej uczniów liceum. Opiekunką koła jest nauczyciel języka polskiego Małgorzata Ciupek-Gładys.
Zauważyłam na scenie coś takiego bardzo istotnego, że im mniej myślimy nad rzeczami, nad elementami, które wykonujemy, tym one wychodzą bardziej, bardziej wiarygodnie. Że nie jest to wyćwiczone, nie jest to wyuczone, ale gdzieś wchodzimy już w bezpośrednią relację z postacią, którą kreujemy i w zasadzie sytuacją, w której się odnajdujemy już jako bohaterowie poszczególnych scen.
Czemu tu wpuszczono tę żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi. Ja ciebie nie znam.
Poświęć się, anielu. Ona mnie nie zna, matki swojej nie zna. O, ja cię urodziłam. Urodziłam ciebie. Trumnem dla siebie.
Pani profesor Małgorzata Ciupek-Gładys prowadzi kółko teatralne, dzięki któremu tak naprawdę zainteresowałem się spektaklami i obsługą techniczną.
Co daje mi aktorstwo? Pozwala mi w pewnym sensie wyrazić siebie, pokazać to, co uwielbiam robić. Po prostu kocham grać i cieszę się, że mam możliwość robić to. Korzystam z każdej okazji.
U mnie się zaczęło, jak przyszedłem tutaj do szkoły. Poznałem tutaj dzięki księdzu tak naprawdę Mariuszowi Grzechynce, który zachęcił mnie do obsługiwania technicznie całego nagłośnienia i światła. Tutaj razem z kolegą się tym zajmujemy.
Jak przyszłam do tego liceum, to trochę się bałam na początek iść w drugiej klasie do koła teatralnego, ale już teraz to przełamałam i stwierdziłam, że chciałabym iść jednak.
Szkoła średnia to również nasze najwspanialsze lata, nasza młodość, którą chcemy przeżyć, realizując swoje marzenia, spełniając się, czy to w sportach, bo u nas w Staszicu również jest to możliwe, czy właśnie pod względem takim artystycznym. Możemy być aktorami, spełniać się na scenie, wyżywać się emocjonalnie, robić to, co kochamy.
Natomiast od 12 roku zaczęliśmy robić tak regularnie, co roku wystawiamy jakąś sztukę i od tego 12 roku współpracujemy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku w Chrzanowie, a Marcin Kobierski, aktor z Teatru Bagatela, pisze nam scenariusze, on reżyseruje te sztuki, przyjeżdża do nas, ćwiczy z młodzieżą. Nie jest to proste, bo nie jest to proste działanie, dlatego że zawsze na to są potrzebne jakieś środki, więc założyłam w szkole stowarzyszenie Przyjaciele Staszica. Dzięki temu stowarzyszeniu możemy pozyskiwać dodatkowe środki. Wszystko, co robi się, czy przygotowanie scenografii, czy uszycie strojów, czy załatwianie czegokolwiek, czy próby z młodzieżą, to są najczęściej wolontariaty. Również dzięki takim środkom pozyskanym możemy robić staszicowe spotkania z historią, czyli to jest coś zupełnie innego. Od kilku lat organizujemy. Przedstawiamy różne rocznice, wydarzenia historyczne w postaci takiej plenerowej. Zrobiliśmy Cud nad Wisłą, zrobiliśmy Powstanie Styczniowe, teraz Insurekcja Kościuszkowska. A pierwszy pomysł takich wydarzeń zrodził się z okazji stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę. Młodzież się uczy zupełnie inaczej, bo oni zupełnie inaczej wtedy do tego podchodzą. To nie jest tak tylko przeczytać z książki, kiedy była ta insurekcja i co to było, tylko żeby to troszeczkę poczuć. I to zostaje później na całe życie, bo to zostaje w pamięci. Także szkoła się musi rozwijać wieloaspektowo.